Halo, cześć. Witam was wasz ulubiony youtuber, którym jestem ja, kto by inny. I zapraszam do kolejnego odcinka z Papers, Please, w którym to czarny rynek kwitnie, rządzi widzi przyczynę w pobieżnej kontroli granicznej. Rozbudowa przejścia granicznego wstrzymana. Zapraszam na granicę. dwudziestego szóstego listopada. Wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości podróżnych. Obywatele Arstotzki muszą okazać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu niniejszym tracą ważność. Do waszej księgi zasad dodano rozdział dotyczący charakterystyk dokumentów. Uważnie sprawdzajcie wszelkie informacje. Odmawiajcie wizy petentom w dokumentach, których wykryto niezgodności. By odnieść się do wypowiedzi petenta, użyjcie transkryptu. Niech żyje Arstotzka. Zaczynamy. Witam. Pan Kolechi. Po prostu kogoś odwiedzam. dwanaście tygodni. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. Patryk Kaiser się zgadza. Tutaj kodzik. Kodzik się zgadza. Kolechia, Wedor. No wszystko jest niby okej. Hmm. Czy muszę już tutaj sprawdzać temple? Tak. Albo wszystko ok. Także jest git. Jest git. Teraz pan Kolechia Wedir. Chyba tam był Wedor. Tak jest. Nie ma czegoś takiego jak Wedir. Aha, i po prostu mam pana odmówić. Okej. Następny. Trzeba panu wyjaśnić, że trzeba mieć zgodę na wjazd. Że kwit wjazdu już nie wystarczy.
Przepraszam. Ale nie. Bzdura. Ten kwit kosztował ciężkie pieniądze. No to na zgodę też pan wyda kasę. No problem. Dokumenty. Zjednoczona Federacja. Odwiedzam przyjaciół. Dwa tygodnie. Lecz była ważna do trzech dni wstecz. Jak pani było nie po drodze, no to dalej pani nie wejdzie tą drogą. Następny. Papers. Ajhan. Sześć miesięcy, dziesiąty, trzydziesty. No, pani też sobie nie wejdzie. Na razie. Następny obywatel. Obywatelka. Hi Hans. Z Imporu odwiedzam przyjaciół kilka tygodni. osiemdziesiąt dwa, czerwiec. Georgia Nowak zgadza się. Kodzik zgadza się. Więc chyba nie ma problemu. Pani sobie wiedzie. Wiedzie, wejdzie. Fotografia niezgodna z wyglądem. Tak mi się wydawało. Ale w sumie aż tak nie była różnicy. Sprawdzamy kodziki. Martin, Martin. Odciski palców. Psiu. Proszę. Pan dotknie tylko. Martin Nogara. Brak innych pseudonimów. Mam wiele imion. No i co mam zrobić? Odciski się zgadzają. No nie. Wspomnienie? Nie, nie dostałem. Czyli okej. Dziadek. What is that? No, fajny. Już zatwierdzono ok. Tu idzie pieczątka. Jorge Kostawa. Mężczyzna. Git Grut. dwa tysiące trzynasty. Kobrastan. No, Ja bym chciał, ale nie mogę. No, przepraszam. Zapraszam z powrotem, ale z paszportem prawdziwym, nie narysowanym. Pani ma dowód. Jakiś paszport? Co mi po samym dowodzie? Paszport daj. No to jak pani nie ma paszportu, to pani nie wchodzi. Proste, nie? Takie trudne? Następny. Hmm. Następny jest pan Nikola. Odwiedziny. czternaście dni. osiemdziesiąty drugi grudzień, dwudziesty czwarty. Sprawdzamy kodziki. Imię, nazwisko jest ok. Tu jest ok. Santer, Maro, Adegria. No dobra. Proszę, może pan wjechać. Daj tu. Następny. Dziesiąty petent. Tutaj mamy import Sunkeido. Poproszę zgodę na wjazd. Nikt nie mówi, że tego potrzebuje. No to ja mówię. Na razie. Następny. Wow, jakiś straszny. Przejazdem. Dwa dni. Grudzień. Federacja Great Rapid. T T, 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 T. E pięć R H V. No niestety, ale wszystko się zgadza. Na moje oko. Zobaczymy. No okej. Arstoczka, ma pani dowodzik. Te zdjęcie to czemu? Może z innej strony. Nie podoba mi się to. Kaper Marina. Kaper Marina. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, zero jeden, zero dwa. pięćdziesiąt cztery kilogramy. Dobra, a jeśli chodzi o dowód osobisty Vestillo. Vestillo, no jest. No to dobra. Proszę i zapraszam.
Tak oto kończymy dzień czwarty. Wasz syn choruje i potrzebuje leków. Koszty czynszu wzrosły. Kupujemy wszystko. Republia ściga celebrytę mordercę. Vince Lestrade uciekł z kraju, ślad po nim zaginął. Kim jest Vince Lestrade? Zabił dziewczynę z zazdrości? Coś mi się wydaje, że przyjdzie na granicę. Jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchajcie petenta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje Arstotzka. Następny. Chociaż w sumie to pierwszy. Dokumenciki. Antegria, San Marmelo. Tranzyt dwa dni, pan mówi. Tak? Okej. Od razu widzę, że kod się nie zgadza, jest niezgodność i pewnie pana zatrzymamy. Areszcik. Do widzenia. Pan pójdzie z kolegami. Dokumenciki. Kolechia, Wetor. Tranzycik. O, to pani w końcu wyjeżdża, czy nie? Niezdecydowana kobieta. Helga Belik. Helga Belik. Tranzyt, tranzyt. Dobra, wszystko się zgadza. Proszę następny. Co mamy dalej? Republia Trugrolian. Dwa tygodnie. Dobra, kodzik. Imię, nazwisko. Zgadza się. To jest ok. To jest ok. Vince Lestrade. Wow. Wow, wow, wow. Mogę go jakoś... Mogę coś z tym zrobić? To jest ten, co miał być zatrzymany. O, jest. Cholera.
Ja pana nie puszczę, nie, mordercy nie wpuszczę, nie ma szans. Won. Następny. Ale pan wstrzymał kolejkę. Korista City. Odwiedzam przyjaciół przez kilka miesięcy. Okej. Conley Kendall. Jak tam kody? Kody są okej. Korista City. Tak, tak, tak. Dobra, jeszcze dla pewności. Jest okej. Proszę, zapraszam. Następny. Następna pani. Korista City to jest mój wybór. Nienawidzę tego. Jestem tu przejazdem. Dwa dni. Kodzik. Nazwisko. osiem trzy osiem trzy Korista City. Tak, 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 tak. Proszę. Pani jedzie dalej. Co miało znaczyć uch? Ty. Na szczęście było ok. Odwiedziny czternaście dni. Grudzień to to. Kodzik. Zgadza się. Nazwisko. Zgadza się. Teraz sobie sprawdzimy. Zjednoczona Federacja. Shingleton. Ok, jest git. Proszę. Proszę. I zapraszam dalej. Następny. Następna jakaś pani, która nie ma paszportu, już widzę. Superowo. Paszport. Dobra, dzięki. Następny. Dalej. Pan wąsaty. Piotr Wostok. Jakieś... Nie odpowiedział mi. I co mam zrobić? Nie wiem, tak szczerze. No wszystko się zgadza. Dobra. Trudno. Proszę, bądźcie łaskawi dla mojej żony. Zobaczymy. Nantegria.
Pani ma zgodę na wjazd? Nie ma pani zgody na wjazd, więc podziękujemy. Nie rozumiem. Jakimś cudem mąż miał zgodę na wjazd, a ona już nie miała zgody na wjazd. To coś nie halo. Dwa tygodnie, wizyta. Okej, Gabriel, Gabriel. To się zgadza, to się zgadza, dwadzieścia cztery, tu się nie zgadza. Przyjmiemy jeszcze jednego. Następny. Dokumencik. Tyler Jabrowska. Jarbrowska. Okej, zgadza się. Burton. Burton, okej, okej. Zgadza się, zgadza. czterdzieści trzy, osiemdziesiąt cztery. Proszę. Mogę jeszcze? Nie. Wróćcie o szóstej rano. Miejsce wydania. No jak? Przecież było chyba, że na paszporcie. Dostępne nowe ulepszenie. Spacja włącza tryb dochodzenia. Chyba jeszcze nie potrzebuję. Dobra. Vince Lestrade wpadł w grę Steam. Biegacz na Jesteśmy bohaterami, ocaliliśmy kraj od mordercy. Także na ten moment dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka, do innych moich filmów oraz na streamy, które się odbywają na Twitchu. Dzięki, do zobaczenia.